Siema, z tej strony Spox dwa z kanału V F T V. Dzisiaj rozpoczynam pracę przy płycie głównej z laptopa H P. Sprzęt został zalany niefortunnie i doszło do uszkodzenia płyty głównej. Przejrzałem ją pokrótce. Okazało się, że jest zwarcie w pięciu woltach, w trzech woltach. Został spalony kontroler K B C, układ K B dziewięćdziesiąt dwadzieścia dwa Q D, który za chwilę wymienimy i dodatkowo jeszcze zaprogramujemy, bo bez tego ta płyta nie wstanie na nogi. Także zaczynamy. Tu jest nasz koleżka, którego za chwilę wlutujemy do płyty głównej. N K B dziewięć zero dwa dwa Q D. On ma w sobie wsad, który trzeba odpowiednio zaprogramować. Na tej płycie mamy starą cynę, której się zaraz pozbędziemy. Także wlutujemy za, wlutujemy za chwilę nowy układ i za pomocą programatora S F O T będziemy mogli zaprogramować na nowo układ. Idzie, idzie jak masełko. Wyczyścimy teraz laminat, bo to zawsze się brudzi. I teraz tak, pierwsze co należy zrobić i na co zwrócić uwagę, to pierwszy punkt na laminacie. Tutaj mamy kropeczkę, czasami jest okrągła, czasami jest kwadratowa. Ona oznacza pierwszy punkt. I tu idzie pierwszy pin, już jest trzydziesty drugi i dookoła. Na K B C ta kropka oznacza pierwszy pin, czyli musimy przekręcić to w tą stronę. I teraz co? Musimy go wypozycjonować. Najprościej jest nałożyć cyny po przeciwległych bokach w dużej ilości, potem przylutować go. Jeden róg złapany i pytanie, czy reszta przylega równo. No nie do końca, zaraz to poprawimy. Czyli dociskając teraz palcem, musimy delikatnie go przystawić, co nie jest wcale takie proste, jakby się mogło wydawać.
Dobra, złapało nam tu, tu, tu. Tak jak wspomniałem, złapać sobie go na czterech rogach. I teraz używając mini fali możemy go bez problemu oblutować. I lecimy. Jeżeli nam się połączą jakieś piny, to nic złego się nie dzieje. Możemy ten nadmiar bez problemu zebrać i będzie ok. K B C mamy wlutowane. Czas go umyć, wyczyścić te piny. Takie elementy jest dobrze myć przez ściereczkę. Na ściereczkę psikamy, dokładamy szczoteczkę, zaciskamy, trzemy i potem ta płyta wygląda fajnie. I teraz tak, żeby zaprogramować K B C, to trzeba mieć do niego wsad. A skąd my go weźmiemy? Z BIOSu. W tym miejscu jest BIOS, ta kostka. BIOS wylutujemy, wyciągniemy z niego E C i BIOS mamy zdemontowany. Użyjemy teraz swoda do odczytu. I teraz tak, kość jest już w podstawce. W swodzie wybieramy S P I dwadzieścia pięć Flash, klikamy Read i za chwilę nam wykryje tą kość. O, tego jeszcze nie grali. Nierozpoznany dostawca. Jakiś nowszy rodzaj kości. Zapewne jest na jeden przecinek osiem wolta, a nie na jeden przecinek trzy, ale jakby nie patrzeć, zobaczcie. Tutaj w swodzie możemy sobie zaznaczyć jeden dwa jeden osiem. Jeszcze raz klikamy Read. Tadam! Swod wykrył BIOS, bo on jest na zasilanie jeden osiem. W nowszych laptopach właśnie już teraz coraz częściej stosują jeden osiem wolta. Także wykryło kość, klikamy Read. Zaraz nam odczyta ten wsad. Zapiszemy go do odpowiedniego folderu. I teraz za pomocą aplikacji L B E, o, za pomocą tej aplikacji wyciągnę sobie z BIOSu E C. To jest szybka piłka, bo wystarczy, że wczytam BIOS i on mi zaraz to zrobi.
I w tym momencie już wyciągnęliśmy z BIOSu E C i to E C będziemy mogli wgrać bezpośrednio do tego kontrolera. Ale to nie jest też takie proste, bo musimy się połączyć z tą płytą główną. Programowanie K B C poprzez złącze klawiatury nie należy do najprzyjemniejszych zadań. W pierwszej kolejności użyjemy adapterów. To trzeba podłączyć tu. Pyk. Wybrać odpowiedni rodzaj taśmy. Trochę tych kabli tu będzie, bo to zawsze tak wygląda. I teraz tak. S W O T jest podłączony do płyty głównej. Musimy sobie przygotować zasilanie. To jest mój zajebisty kabelek. To mamy wszystko spięte. Tu mi wykryło, że połączenia są ok. Zapaliło się wszystko na zielono. Teraz wyskoczył komunikat, aby podłączyć kabelek od masy do złącza U S B w płycie głównej. OK. Klikamy OK. Informacja: podłącz zasilanie do płyty. Podłączamy. No i próbujemy. Klikamy teraz Read I D. Dioda się świeci. Moment, może coś źle zrobiłem. To nie jest zawsze tak, że to wszystko działa pstryk, zajebiście. Różnie bywa. Jest jeszcze szansa, że K B C, które wlutowałem, jest uszkodzone. Tego nie wiem, ale to by w sumie wiele wyjaśniało. Bez kitu. No i niestety, jak zwykle, mamy problem z połączeniem z K B C. Idę o zakład, że to K B C jest walnięte, ale może jestem w błędzie. Dobra, jeszcze raz. Check pins OK, OK i Read I D. Wykryło nam go. Widzicie? Tutaj jest informacja. E C chip I D dziewięćdziesiąt dwadzieścia dwa. I teraz tak, klikamy Open i wgramy mu to, co wydobyliśmy z BIOSu. Otwórz. I klikamy Write. W tym momencie rozpoczyna się procedura programowania układu K B dziewięćdziesiąt dwadzieścia dwa Q D. Poczekamy sobie trochę dłużej. Czasami jedno K B C się programuje, nie wiem, dziesięć sekund, czasami pół minuty, minutę. Widzicie, teraz takie czasy nastały, że co drugi laptop ma programowalne K B C. A po co? Po to, żeby Szary Kowalski nie mógł tego zrobić. To nie jest tak, że w, do-, w domowych warunkach sobie rozbierzesz laptopa, wylutujesz układ, wlutujesz po sprawie. Nie, trzeba kupić programator za siedem stówek, bawić się w jakieś taśmy, cuda niewidy, programy, które wydobywają, wydobywają E C. Masa roboty. Wystąpił błąd, coś poszło nie tak. Piękne, to jest po prostu piękne. Jak coś może nie działać, no to dzisiaj nie zadziała, no przecież zawsze tak to wygląda. Jeszcze raz.
A few minutes later.
I zapisywanie. I pytanie, czy zapisywanie idzie sprawnie, czy kulawo. Tym razem idzie sprawnie, myślę, że pójdzie ok.
Widzicie, ta operacja trwa tak naprawdę piętnaście dwadzieścia sekund. Bam, poszło. Teraz weryfikacja i będzie dobrze albo będzie kulawo. Verify OK. Dobra, program możemy sobie już zamknąć, to wyłączyć, rozłączyć taśmy, S F O T na bok i zaraz przystąpimy do pierwszego testu. Zobaczymy, czy ta płyta się uruchomi z tym nowo zaprogramowanym K B C. Wepniemy sobie na zaś pendrive'a, żeby zobaczyć, czy zamruga, czy jest transmisja. Jeśli pendrive mruga, to już jest tak, ale nie wybiegajmy w przyszłość. Dobra, podpinamy kabelek. Tutaj się świeci, widzicie to. Prądu żadnego nie pobiera. Tutaj. Wciskamy power. Patrzcie, zero przecinek cztery ampera pobiera. osiem watów. Płyta jako tako elektrycznie się obudziła, ale pytanie, co się dzieje z nią w tym momencie. Pendrive nie mruga. Chodzi o to, że prąd powinien pływać, ten, ten tutaj. On powinien mieć zero przecinek cztery, zero przecinek pięć, zero przecinek sześć. Nie powinno być tak, że on stoi w miejscu. Wiem, dlaczego ta płyta teraz się nie włączyła. Wiecie? Ja wiem. Zapomniałem z powrotem wlutować kość z BIOSem. Dobra. Pamiętajcie, nie myli się ten, co nie robi nic. Tutaj mamy naszego BIOSa, którego, jakby nie patrzeć, zabrałem z płyty, a którego trzeba z powrotem tutaj wlutować. A już myślałem, że mówię, kurde, coś dziwnego. Płyta startuje, ale nie przechodzi procedury post. To będzie szybka piłka. Nienawidzę, jak płyta jest uwalona topnikiem, po prostu mnie krew zalewa. A jak dostaję po różnych serwisach te płyty, to, to nie, no kurde. Ludzie, starajcie się tak robić, żeby się nie wstydzić własnej roboty. No jak wygląda laminat po moim oczyszczeniu? No fajnie, nie? Teraz tak, tutaj mamy pierwszy pin, w BIOSie mamy tak samo w lewym górnym rogu. Przykładamy. I na przykład można by było teraz użyć specjalnej pasty lutowniczej, którą nakładamy, aplikujemy i hotem grzejemy. I potem ta cyna wygląda idealnie, wygląda jak z fabryki. Nie widać śladów ingerencji, żeby jakakolwiek osoba trzecia do tego grzebała. Jak mi się uda, to zaaplikuję. Patrzcie. Nieduża ilość i będzie dobrze. No zobaczcie teraz. Wysoka temperatura, nieduży nadmuch. To nie potrzebujemy nie wiadomo czego.
Ten jeden pin mógłby mieć tej cyny więcej, ten drugi od prawej. I jeszcze raz poprawiamy. Dobra, szybko oblutujemy tą kość. Mycie. Kość wlutowana. Robimy ponownie test. Podpinamy zasilanie. Świeci się. Tutaj mamy włącznik. Odpalamy. Patrzcie. zero osiem pobiera. zero osiem. Pendrive będzie mrugał? To jest najważniejsze. Czy będzie komunikacja? Mruga! Widzicie? Zapalił się. To dowodzi jednego. Jest komunikacja. A nawet jak go wypnę, i wepnę w drugi port, powinien zatrybić. Mruga. Jest git. Dobra, teraz wstawimy tą płytę do kadłuba i zobaczymy, czy jest obraz. Bo wiadomo, takie testy na sucho nie są do końca miarodajne. Robimy test na krótko. Podłączymy zasilanie i odpalamy laptopa. trzy, dwa, jeden, go. Pobiera. Tutaj zero osiem zero dziewięć. Coś tu się dzieje. jeden amper. Dał obraz. Działa. Wykryło, że nie ma baterii C M O S i tak dalej, ale to najmniejszy problem. Ważne, że urządzenie się uruchomiło, działa, daje obraz. Zrobiło w tym momencie jeszcze drugi reset. I co tu dużo mówić. Mam nadzieję, że ktoś, komuś to się spodobało, ktoś się czegoś nauczy. Mieliście okazję zobaczyć, jak idzie zaprogramować kontroler K B C firmy ENE. W niektórych konstrukcjach naprawdę idzie to łatwo, w niektórych trzeba się pobawić, czasami podłączyć zasilanie po dwóch sekundach i dopiero wtedy próbować odczytywać K B C. Różnie z tym bywa. Tak czy siak, laptop ożył, jest ok. Był z wami Spox dwa z V F i do następnego. Dzięki, trzymajcie się, hej!